Tu jest sucho, Kasia, dasz radę. Chill out. Spokojnie. Klasa. I do góry od razu dzida. Jest. Pierwszy punkt zaliczony. Jest. A dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie kolejna runda raportu z lasu. Temperatury znacząco odbiegają od ostatnich wiosennych wyników, więc robimy szybki sobotni wypad na obczajkę warunków w krakowskim Lasku Wolskim. Kasia odpaliła zapasowe warstwy ciuchów, gravelowe opony gotowe, powietrze spuszczone. Idziemy zobaczyć, jak bardzo jest mokro i błotniście. A dzisiaj na dzień dobry jeden z krakowskich kultowych podjazdów, czyli Kolde Kopiec Kościuszki. U nas nie ma litości. Jak sobie źle trasę zaplanujesz, to kilometr po wyjściu z domu już masz dzidę pod górę. Więc dzisiaj najgorzej, na nierozgrzanego. No ale cóż, za to widać dalej w miarę sucho. A ja sobie nie nasmarowałem. Sucho nie tylko na drodze, jak słychać po łańcuchu. No, troszkę zima wróciła na weekend do Krakowa. Nie ma litości niestety, ale dobrze, że się da jeździć ciągle. Przynajmniej marcowy atak zimy nie jest jakiś super hardkorowy. Chociaż najbliższy tydzień to dobry ma nie być. Ale jest ładnie i ślisko i ładnie. A nasze opony w lewo tak bardzo nie na błoto. Ale to jeden z kultowych krakowskich singielków w centrum miasta. Kopiec Kościuszki, ale dzisiaj idealne warunki, żeby wam przedstawić tę trasę, naprawdę.
Keeps me going on. Oh, and I can't stop, no, I don't stop. It's only I can see. Even if I end up all alone, I know my destiny. My mama told me we all bleed the same.
Ale dzisiaj zupełnie nowe rozdanie. Kasia dzisiaj pokazuje stronę techniczną. Warunki nie są łatwe na te opony, na ten... Ale Kasia kiedyś pokazała w Bielsku Białej, jak się jeździ na MTB. Chciałabyś teraz górala, nie?
Chciałabym może rękawiczki na mój rozmiar.
W swoim rozmiarze. Dokładnie, czekaj, teraz będzie techniczny odcinek. Musisz tutaj przejechać środkiem i nie hamować za bardzo. Tylko tam uważaj na dole, bo jest taka rynienka z błotkiem.
Tędy?
Nie, tędy, tędy może. Musisz tędy.
Tędy.
Tak, idę robić coaching, czekaj. Teraz coach, dawaj. Treningi ze zjazdów. No jest wysoko, no jest pa wysoko. Są Shimanochy.
Spokojnie. Klasa. I do góry od razu dzida. Ale jest przecinka na Kraków. Ładnie to wygląda. Tam, co tam jest? Tam jest Krowodrza Górka gdzieś na wprost. A to są rejony kiedyś okupowane przez krakowskich freeridowców, downhillowców. Tu się kiedyś zaczynało jeżdżenie na szerokiej oponie, prostej kierownicy. To były czasy. A teraz proszę, kto sobie tutaj radzi? Rowerzystko Kasiu, atakuj, bo ktoś biegnie. Tylko nie hamuj na tym. No ale jakim chcesz, no wystarczy niech to zjedź po tym.
Że mam nie hamować.
No bo to jest śliskie, więc po prostu zjedź. Kolejny element techniczny. Jest! I patrzcie, tak wygląda krakowskie kolarstwo. Przejechanych 5 km i 133 metry już w górę. A przed nami kolejna hopa. To jest ten gravelowy plusik, że jak się nie ma możliwości posiadania miliona rowerów, przynajmniej na jednym rowerze można sobie i na szosę, i do lasu się pobawić. Oczywiście jak są chęci, bo jest to trochę masochizm w pewnym stopniu. A za to jak technika idzie w górę.
Tak jakbym znalazła 100 zł w kieszeni. <laughs>
Jechałeś też na dużym blacie?
No.
<laughs> Co tu się... Wow!
Czasami tak sprawdzam z nadzieją, że a może jest jeszcze lżej.
Został znaleziony tak zwany...
Ja mogę jechać.
Teraz można... <laughs> Dzisiaj. Ale jest zaskakująca ilość śniegu, nie?
Ale w Krakowie nie ma takich
Nie, nie, tylko tutaj. No, ale jesteśmy teraz w solidnych górach. A nie tam byle co. Fajnie, strasznie ładnie. Jeszcze jest zima. Hej. Mieliśmy kiedyś taką tradycję, że na 8 marca jeździliśmy na narty. A w tym roku nie wiem, na narty nie pojedziemy, ale za to śnieg też jest. Ale bajka. Nie wiem, czy w tym roku, jak byłem w Krakowie, widziałem, żeby tu było tak ładnie. Było tak biało-biało, ale dzisiaj już to światło jest takie trochę bardziej jednak wiosenne, więc jest przepięknie. Będziemy jechać w lewo, Kasiu, teraz. Tak. A tam w lesie wyłania się tajemniczy budynek, który wygląda z tej perspektywy jak porzucony. A to jest Hotel Wolski, czyli ogólnie rzecz biorąc ciekawe miejsce, bo jest to hotel należący do UJ-u. Obok Przegorzał, restauracji, hotelu i generalnie po prostu willi, baszty. Hej, hej. To jest w ogóle miejsce, które ostatnio jest zamknięte, bo jest jakiś gruby remont. Natomiast w zeszłym roku, jak robiliśmy wyjazd gravelowy do Krakowa z MJ Pro Tour, to pierwszym miejscem, gdzie chcieliśmy was zakwaterować, właśnie był Hotel Wolski. Śnieżyca w ogóle jest. Śnieżyca jest.
Witamy w marcu jak w garncu.
Ale ja się nie mogę wpiąć. No patrz na to.
Buty całe w błocie. No, końcówka hardkorowa. Dawaj do hotelu i tam już asfalt w dół.
No dobra, ale jak ja mam się tu wpiąć? Nie mogę.
Musisz podjechać do asfaltu i wyczepać buty. To jest taki protip dla ludzi, którzy zaczynają z SPD. Jak wam się bloki zabiją błotem, to trzeba niestety tupać. Ale to są klimaty. Kto by pomyślał, że ten hotel jeszcze chyba w zeszłym roku działał. Wygląda jak jakiś, nie wiem, jakbyśmy tutaj nagrywali jakiś kanał o zwiedzaniu różnych porzuconych miejscówek. A to jest normalnie Lasek Wolski hotel. Kolejna przeszkoda techniczna. Jest! Obejście też jest dobre. <laughs> Wygląda naprawdę jak jakiś niedokończony, porzucony projekt, a to naprawdę normalnie funkcjonowało. Po prostu tak miało być. Czyli miał być taki, wiecie, brutalizm, który wbija się w Lasek Wolski, ale bez kombinowania typu tam jakichś alejek i tym podobnych rzeczy. No wyszło jak wyszło. A to Przegorzały, czyli prawdopodobnie najlepszy widok na przełom Wisły tutaj pod Krakowem. Ciekawa historia, bo to jest budynek pewnego polskiego, znanego przedwojennego architekta, który podczas wojny przejęli mu Niemcy i nie dość, że go stąd wywalili, to jeszcze kazali mu wybudować to, czyli piękny pensjonat dla bodajże Luftwaffe, dla urlopowanych pilotów. Taka historia. Jak ktoś nie wiedział, to Przegorzały, ten główny budynek, pałacyk w Przegorzałach jest niemiecki, po niemiecki. Nie ma lepszej motywacji <laughs> niż zima. Teraz polski fanklub Lotto Soudal leci na wyścig. Polskie Strade Bianche, prosto cały czas. Gravelowa ścieżka rowerowa. Tak właśnie widzicie, mamy w Krakowie. Gravel jest idealnym rowerem <laughs> do miasta i na ścieżkę rowerową. A dzień kończymy tradycyjnie na myjni, Kasiu, więc przybij żółwika z GoPro, wbij żółwika w GoPro. Dziękuję Ci za te 16 km dzisiaj. Niezwykłej przygody. Była wiosna.
Ale powiedz to, co mi powiedziałeś. Gdyby nie ja,
A tak, gdyby nie ty, to dzisiaj bym nie przeżył dwóch pór roku podczas 16 km.
to by nie było.
Chciałem po prostu pojechać gdzieś gravelem na szosę, ale o, znowu zima idzie. <laughs> Chyba znowu zaczyna śnieg padać. Więc <laughs> co za dzień. Kończymy. Jeszcze raz żółwik. Dzięki. Lecimy na kibicowanie.